Siemandero ziomeczki.
What? Dostałeś to.
Tak. <laughs> Siema, siema.
To, to ci, to ci jebło za czternaście procent? To niezła pompka.
Chyba kocham to za bardzo. O kurwa.
Jak jest niewidzialna ściana? X D.
Dwa H P mam.
I ta, i ta botowa pompka jest chujowa, ja pierdolę. Boże.
Ale cię kampię.
No, ale ona jest beznadziejna, Chryste. No.
<laughs>
Ile to ci jebnie, tak szczerze?
Dobrze.
Ile to ci jebnie?
No dawaj, jeszcze mnie. No dwadzieścia mi to zadaje.
Ale to jest chujowe. Boże. Tak, ja ci pokażę broń. Za późno.
Coś ty wybrał.
Wygrałem.
Co to jest?
Wygrałem.
O kurna. Ile bije?
Już po tobie.
O kurwa, co to jest? Co to jest? Co za error jest?
To jest nuklearna.
What the fuck? Ła!
O chuj. Dalej bije, ja pierdolę.
No mnie już nie bije.
Jak nie bije?
A ty kurwa. <laughs>
O chuj.
Czekaj. Nie to.
O chuj, co jest? Tak. What?
Umieramy razem.
I ten twoje kurwa oczy kurwa zjebane. Czekaj, ty mnie serio nie widzisz? Te... Nie, teraz jestem tym typem.
Ja też jestem zwykłym ludzikiem. Ej właśnie, da, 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 zamieniamy się w dio, dawaj.
Nie, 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 czekaj.
To nie było C, gdzie to było? To nie to, co ja robię.
A teraz?
Ale error jesteś.
Czym jestem error?
Ej, to ja będę teraz kurwa patrzaj.
Czym jestem Jestem kurwa tym. Yy, Myersem teraz. Czemu tego nie widzisz? To, to ci było za dwanaście procent.
No tak.
To jest kurwa dwanaście procent jeden strzał. Kurwa pompka z takiej odległości. A sprawdzę w sumie. No ona bije kurwa jakiś chujowy damage. Co to jest w ogóle?
Co ty za gówno nosisz? Ej, czemu ty masz dwa errory na sobie? Ej, ty masz dwa... Ej, czy to zeskrinuję?
Bo ty nie, bo ty nie ma, bo ty, bo ty nie ma, bo ty, bo ty nie masz moich modpaków z bronią dodanych.
Ty, ty masz dwa errory na siebie, to ja ci to wyślę. No właśnie, wiem. Ła- Elo. <laughs> Parował, kurwa. Zniknął errory.
O nie, nie wziąłem broni.
<laughs> Kurwa, error. Czemu error? Tyż ma to. Ty...
I to jest pompka.
No i to kurwa bije, brawo.
Czekaj. Czym ja cię strzelam? Wiesz, ja cię strzelam. Ty, co ja za broń? Jakieś gówno.
O chuj.
<laughs> To samo? Kurwa, errory. Dobra. Dźwięku nie ma w ogóle, what the fuck.
O nie, przeładowanie, kurwa.
O nie. Jak to ci nie trafiło, kurwa?
O chuj.
Czekaj, kurwa, co ja robię? Czekaj, good fingers jakieś to ja mam. O nie. What the fuck? A ty, a ty tam byłeś. To sobie broń wybieram, czekaj. Wiem, co trzeba zrobić. Kurwa. <laughs> O nie, zaklinowałem się. O ty chociaż.
<laughs>
To czekaj, podsadzamy się. <laughs> Kurwa.
I to co są za bronie? Bo w sumie połowy tych broni nie patrzyłem. Te pistolety są pojebane, szczaj sobie je. To jest zajebiste, pa. On ma, on ma, on ma celownik. Jak snajperka.
Ja mam errory sam, ja nawet nie widzę tekstu, więc nie wiem, jakie są bronie.
A, no tak. A ten? Ruski jakiś, o. Ruska technologia, kurwa. A kałacha nie mam nawet, kurwa. Glock. Ej, mam tyle broni, nie mam kałacha? Musi być. Jest Tommy Gun. Jakiś. Nie ma kałacha, ale lipa.
Czekaj, wiem, co trzeba puścić. <laughs> O nie, to nie nuklearna bomba.
No nie.
Ta Ricarda czy...
<laughs>
O nie. O! Czekaj, weź kurwa, otwórz te drzwi. Nie ma. <laughs> Gdzie ty bijesz? O nie. Co, co ty? O kurwa! <laughs> Jaki boss, kurwa. Co to za boss? What the fuck? A, bo, boss. <laughs> Pany hop, kurwa. Nie. Umiem. <laughs> Jeszcze Derek, jeszcze ten. Ta muzyczka. Tak się bawimy. Gdzie ty jesteś? Bossie jeden. Też idę bossem.
No, taki.
No.
Czekajcie, zginiesz. What? <laughs>
そして時は動き出す。
Kurwa, boss. <laughs> Jak ty jesteś bossem?
O chuj.
Kurwa, nie. <laughs>
Ja cię chuja biję.
Czekaj. Wow. Zabiłem bossa, jestem się dumny. Jary, jary. Where are you?
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Ty ty jesteś. Wiem, co trzeba zrobić.
そして時は動き出す。
Pamiętasz, pamiętasz krzesło? O nie, tego...
O Boże.
Gdzieś, gdzieś, gdzieś ty polas.
What the fuck?
O kurwa.
Co ty tam robisz?
<laughs> Ty kurwa. Weź kurwa. O, co jest kurwa, nie. O nie. Gdzie to postawiłem?
O chuj.
Co ty robił? Co ty zrobił? Tu mnie nie znajdziesz. Mogę sobie moje pudełko użyć.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, poszedłem do pierwszych drzwi na lewo. Chodź do mnie.
Ale jak?
No, nie <laughs> zginij, idź na pierwsze drzwi na lewo.
K. Pierwsze na lewo?
Mhm, nie, na prawo, na prawo. Kurwa, co ja mówię.
No to tak. Jesteś przy tych blokach? Co to było?
<laughs>
Nie mam jak wejść na górę.
Czekaj, wiem, co muszę <laughs> zrobić. Uważaj, czekaj. <laughs> O nie, ty jesteś bossem.
Au.
Ale wiesz, skąd dostajesz obrażenia.
Nie pokazuje mi.
そして 時は動き出す。
<laughs>
Czemu nie mogę? Ej, halo. Oho, uciekam.
O ty kurwa, o ile wielki error.
O chuj. Widziałeś to?
Widziałem. Uj! O ty kurwa. A nie. Ej, czemu ja nie słyszę za bardzo? Czemu ja nie słyszę za bardzo?
Czekaj.
O nie, nie boss. Nie, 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 jesteś bossem. O kurwa.
Daj się zaorać.
Nie. <laughs> Co to jest? Nie. Nie, Star Platinum. What?
<laughs>
Czemu ja nie słyszę za bardzo u ciebie? I mogę jakoś podgłosić to?
Nie wiem.
Opcje.
Może, może, może nie masz tego moda po prostu.
Jak to nie mam tego? Przecież go instalowałem.
Tak, ale może po prostu nie masz go u siebie w warsztacie.
No to jest głośne, czekaj. A powinno mieć globalne to Star Platinum, co nie? O kurwa. Nie! Nie pierdzielaj. Nie! <laughs> Nie. <laughs> O nie, też maciarze, tak się bawimy? O nie!
No.
Łatwo, nie?
そして時は
<laughs> O kurwa, sam się zraniłem. Nie! Rany. Muszę się skryć szybko. Mam więcej czasu.
そして時は動き出す。
Nie. O nie. O nie.
そして時は動き出す。
Kurwa.
O chuj.
<laughs>
そして時は動き出す。
Jak ty biegniesz, kurwa, głupio. O nie, ty kurwa. <laughs> Odlatuj. Mam pany hopa. O nie. Czekaj.
Tak chyba jakiegoś mod, moda pobrałem, chyba powinno to być. A nie, bo ty tego i tak nie zobaczysz, to nieważne.
Ty kurwa, postawiłem skrzy skrzynkę w drzewie.
そして時は動き出す。
Bawimy się chowanego? Znajdź mnie. O kurwa.
Spoko. Mam cię znaleźć?
Ale bez używania admina za bardzo.
Spoko. Po prostu które drzwi wylazłeś?
Mm, nie wiem nawet, w którejś weszłem.
Bo chociaż żeby był blisko, bo ta mapa jest duża.
Mm, Mm. Jestem jakby przy wodzie.
Okay.
<laughs> Kurwa, czemu? Ale co to ma być? Masz mnie znaleźć, żebym mnie na oczy zobaczyć, a nie kurwa te. <laughs> Jest nuka odpali.
Przy wodzie jesteś?
No.
Ej, gdzie tu jest woda? Tu gdzieś jest woda.
O kurwa. O to fuck. O kurwa, no. A! Co ja robię? <gasps> Nie! Jaki wielki error, ja pierdolę.
<laughs>
Jaki wielki error, ja pierdzie.
O chuj! <laughs> Jaki wielki error. Ale to ładnie świeci, ja dupie.
Ale jak to był wielki error, ty byś to widział. <laughs>
Haj.
Tak się bawiłem?
Kurwa, mogłem, mogłem strzelić nuka od razu. I tu moje kurwa zwłoki zamarznięte.
そして時は
Nie da się.
<laughs>
<laughs> A mam czas, żeby uciec.
そして時は動き出す。
A, run. Weszłem do disco jakby co. Run, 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 run. Star Platinum. Za bardzo. <laughs> Where are you? Przeżyłem nuklearną bombę, o kurwa. A, otrzymuję obrażenia jakimś chudem. Chyba od światła dostaję obrażenia. Jaki error, what the fuck?
O chuj. Fuck.
Jak, jak jest broń ten, ten, ten bomba atomowa? Szubda łup. Co to jest za broń szubda łup? Ty kurwa.
<laughs> Ale że szub łup? To jest szub łup. O Boże.
そして時は動き出す。
Daj, szwajami cię uderzałem. <laughs>
Słyszałeś to?
No ja to odpalię, o nie. To ja cię rękami chciałem zabić.
Jak rękami. Czy nie da się?
<laughs>
O nie, przestań. Kurwa. A chcesz grać? Kurwa. Prawy kliknij.
Nie. Już chociaż... S O nie. Nie trzeba tym. Jest. Czekaj, jakiś A K tu jest.
Ej, te monitory zniknęły? Jest kałach? Gdzie jest kałach? Ja nie widziałem kałacha.
そ して時は動き出す。
O, czekaj, to jest dobre. Widzisz to?
Czekaj, daj. Co to, co to jest?
To jest error, czy to widzisz?
Co za pałka?
To się...
そ して時は 動き出す。
Pałkę widzisz? O kurwa, to, to, to źle widzisz. A są pięści, lol.
Daj.
O nie.
Z muzyczką.
Czekaj, co to jest?
<laughs> Jeszcze jestem bombą. Ej, no nie będę miał na pięści tym bombie.
Dobra, dobra, czekaj, pięści gdzie są tutaj?
<laughs> Ja cię outplayu, dlatego.
O, ha.
O nie, <laughs> siedemnaście H P.
Ja się jebłem o te kurwa karton.
Ty, my na shota chyba jesteśmy.
Bomba.
Ej, daj jeszcze raz, daj jeszcze raz, Mele. To cię zabiję, żeśmy full H P.
Czekaj, bo tu szukam.
Ale to zabij, zabijmy się razem, żeśmy mieli full H P. <laughs> Nie, kurwa, nie trafiłem cię. Daj na pięści zaś.
Dobra. Tutaj na pięści.
Na pięści, o!
Gdzie są pięści? Muszę znaleźć najpierw. Tu.
Czekaj, na pięści.
<laughs> Daj, już, już usłyszałem i musiałem. Na pięści chuja, a nie jakieś zawarówy. To, to jest, to jest łom, miałem łom, daj już chwilę. Dobra.
Ta muzyczka jeszcze w tle.
Jest kurwa zastakowana. To ty chuju, uciekaj.
O.
No nie no.
<laughs> O nie, za bardzo. Czekaj, pięściami cię ubiję.
To też się zatrzymało? O lol.
そして時は動き出す。
O nie. O, ty zatrzymało to.
Właśnie widzę.
そして時は動き出す。
O kurwa.
<laughs> Nie. <laughs> Co ty kurna robisz?
Uciekam.
O, na mele. O ty kurwa, co jest? Zrespiłem się w tobie i zginąłem. <laughs> Co ty robisz? Ty kurwo. Spirit, ty kurwo jebana.
Nie.
O ty szmato. Umieraj. Wiem. U! Czekaj, gdzie, te, gdzie, gdzie są te bronie? To śmieszne. O kurwa. U, u, u. <laughs> O nie, <laughs> co to jest? Nie, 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 nie. Kurwa. <laughs> O ty. <laughs> Ty kurwa. Tak się bawimy? <laughs> O nie. <laughs> O nie. Nie.
Nie, zdetonowałem to gówno.
O nie. <laughs> Zamina.
Mój nade.
U, czekaj. U.
What? Co się stało? O nie!
<laughs> Co to jest? What the fuck?
Ja, ja te bloki Minecrafta mogę podnosić, lol. Ja mogę je wziąć tak? Czekaj. Nie tym. Tym? Się nie dowiem teraz. Tym pomarańczowym próbuję.
Tutaj też to jest podnieść.
Mogę? Nie, nie mogę. Musiałbym... A czekaj.
<laughs> Ej, co jest?
Mogę taki niebieski podnieść? Niebieski próbuję podnieść. Czekaj, ten się już rusza. Ten. Czy mogę go podnieść tak? Mogę!
<laughs> Kurwa. Chodź. O nie.
Mogę nóż podnieść.
<laughs> O kurwa.
Cegłę.
<laughs> Ile mojego klocka zabrałeś? O nie. O nie, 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 nie. U, klocek Minecrafta, nie mogę. Ła.
Kurwa, nie mogę softy.
<laughs>
Ludzi wcięło.
Dwa.
Tu.
Czekaj. O ty kurwa.
<laughs>
Jak ty to zrobił? Czekaj. Czekaj. To jest. Nie! Nie, mój plan się nie udał. <laughs> O nie, boss.
No nie, mój stand nie działa.
Wyłożył. A, taki, taki, taki kozak? O, na mele. O ty kurwa.
<laughs>
<laughs> To ma być. Aha, ograny, co jest?
No, ej, co?
<laughs> Co jest?
Halo, drzwi?
Ej, co jest? Co jest, kurwa?
<laughs> Ej, drzwi się sobie...
Ej, co, ej, czas jest zatrzymany.
No.
Ej, czas się zbugował, czas się zbugował, patrz.
Co? Zrobił. Tutaj spróbuję to admin...
Czas się zbugował.
Tutaj spróbuję to adminowym warudo. I teraz? Działa, dobra.
Działa.
Chyba. Tutaj zabij mnie. Musimy się dowiedzieć, czy działa.
<laughs> Nie, nie działa.
Się działa, bo się drzwi otwierają.
O ty kurwa. Czekaj.
Ty
O nie, to, to tak. Nie, bossem się zrobiłeś.
Tak.
そして時は動き出す。
Nie, nie jesteś żadnego obrażeń, co to ma być? Nie. Nie, to kurwa. O. Elo. Kurwa.
O chuj, przeładowuję.
O, mój czas. O.
Granaty stoją w miejscu.
<laughs> Serio? Coś zbugowałem czas. A jak się bawimy? Tysiąc I Q. Och ty kurwa.
<laughs> Dobra, czekaj, nie. Próbmy to na serio.
No na pięść, dawaj.
Co?
そして時は動き出す。
O nie, ty, o kurwa, jak to przeżyłem? A!
Ej, bo- chodź tu, coś ci pokażę. Bo weszłeś te drzwi, ja za tobą, pa, coś ci pokażę. Zresztą mnie zabije, pa. Musimy stać tu, bo ty zlecujesz na odległość.
そして時は動き出す。
I dasz strzelę wyrzutnię nuklearną, patrz.
No.
Tam ją strzelę, żeby nas nie zajebała przypadkiem. Będzie niezły widok.
Gdzie ty, gdzie ty to rzucasz? Ej, daj, daj za bardzo teraz.
Nie, nie, bo ona nie doleci inaczej. Tylko uważaj, schowaj się, bo ona tu może sięgnąć dalej.
Gdzie ty jesteś?
Padłem na dół.
Ej, zatrzyma czas tego na wybuchnie, co ty na to?
Ej, czekaj, ja się odsunę, bo wybuchnie.
O kurwa, error!
O, fuck.
O kurwa.
O nie, to mnie dalej bije.
<laughs> Ty widzisz mnie? Widzisz mnie? <laughs>
To ja wezmę twojego ragdola. Chodź, chodź, chodź.
Ej, nie, ty nie widzisz mnie. Ja ci to myślę. Masz na Discordzie.
Ale nie, nieźle jebło.
Dobra, tyle wystarczy na ten odcinek, ta bomba atomowa na koniec. No, my tutaj tylko bekę robiliśmy sobie. Więc gitara siema. Nie, mam nadzieję, że wam się <laughs> podobało ten filmik. Eluwina?